Ja zawsze robię tak, że piszę tego pozytywa albo nie piszę nic, bo wiem, jak boli negatyw, wiem, jak boli i wiem, że no nie chcę tego ludziom robić, wolę już nic nie powiedzieć, a jeżeli mam coś im do powiedzenia krytycznego, to bez problemu znajdę kanały typu Discord, czy nawet Steam Forum, żeby napisać do devów i im zwrócić uwagę, ale oni lepiej przyjmą, to mówię z doświadczenia swojego, które akurat tutaj jest dość, e, dość duże, jeżeli chodzi o negatywy, to e, lepiej przyjmę pozytyw, w którym jest zawarta część jakaś krytyczna, niż negatyw uderzający w zupełnie jedną wybraną rzecz, która w oczach gracza dyskwalifikuje moją grę całkowicie, bo on, ten negatyw mi nie pomaga.
Mhm. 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 <chuckles> Mhm. Mhm.
Algorytmy Steama, ale nie tylko, innych platform tak samo już teraz, one, one są, one są bardzo trudne i, i po prostu tylko w ten sposób drive'ujemy je tymi pozytywami i poz-, pozwalamy tym, tym grom istnieć.
Mhm.